Dziękuję Ci, Panie, za łaskę nowego dnia. Jak dobrze jest żyć, jak dobrze jest być kochanym przez Ciebie. Ten dzień będzie błogosławieństwem w imię Jezusa. Możesz powtórzyć to za mną, ale powiedz to z wiarą. Powiedz to z autorytetem. Ten dzień będzie błogosławieństwem w imię Jezusa. Dziękujemy Ci, Panie, bo ten dzień będzie błogosławieństwem. W Twoje imię, Jezu, już teraz poświęcamy Ci ten dzień. W pierwszych chwilach, w pierwszych godzinach tego nowego dnia oddajemy wszystko Twojemu sercu. Każdą chwilę, którą przeżyjemy, każdą twarz, którą spotkamy, każde zadanie, które podejmiemy. To wszystko teraz, Panie, składamy przed Tobą. Każdy szczegół naszej codzienności, każdy oddech, każda decyzja. Poświęcamy Ci, Jezu, nasz dzień. Prosimy, prowadź nas, chroń nas, wybaw nas. Panie, chroń nas dzisiaj przed wszystkimi językami, które podnoszą się, by nas oczerniać. Oddal od nas ludzi fałszywych, zazdrosnych, złych. Zachowaj nas od niebezpieczeństw tego świata, Panie, od napadów, wypadków, nieporozumień, niesprawiedliwości, kradzieży. Wybaw nas, Panie, od pokus, od duchów, które próbują oddzielić nas od Ciebie. Chroń nas przed wszelkimi pułapkami złego. Wybaw nas od słów niosących przekleństwo, od strzał, które ranią w ciszy. Wybaw nas od wypadków, upadków, zamieszania, od wszystkiego, co burzy nasz pokój. Usuń z naszej drogi, Panie, wszystko, co nie pochodzi od Ciebie, wszystko, co oddala nas od Twojej obecności. Wzywamy Twoją drogocenną krew, Jezu, na każdą sekundę naszego dnia. Niech Twoja krew nas chroni, niech nas całkowicie okryje, niech będzie tarczą przed złem, niech otwiera bramy naszej duszy na Twoją wolę. Tak, Panie, nasza dusza tego poranka jest jak sucha ziemia, sucha, spragniona, oczekująca na rosę Twojego ducha. Wylej teraz na nas, Ojcze, Twojego Ducha Świętego. Napełnij nas, ochrzcij nas na nowo. Przyjdź, Duchu Święty, oświeć nasze umysły, nasze myśli. Daj nam kreatywność, kierunek, mądrość. Przyjdź, prowadź każdy krok naszej pracy. Uwolnij nas od kłamstw przebranych za prawdę, obecnych w ideologiach, filmach, codziennych treściach. Otwórz nasze duchowe oczy, nasze uszy. Niech rozpoznamy Twoją wolę. Ochrzcij nas, Duchu Święty, Twoimi darami, charyzmatami, posługami. Daj nam proroctwo nieba na ten dzień. Zdejmij z naszych ramion ciężar, który nie pochodzi od Ciebie. Uwolnij nas od ślepoty duchowej, od głuchoty duchowej. Naucz nas słyszeć Twój głos w ciszy duszy.
W tej chwili, Panie, odwiedź tę osobę, która słucha tej modlitwy. Może jest w domu, w pracy, w samochodzie, w autobusie, może jeszcze leży, płacze. Niech usłyszy teraz Twój głos. Niech zrozumie, co musi zrobić lub czego zaniechać. Duchu Święty, może ta osoba jest daleko od Boga, w grzechu, w stanie, który uniemożliwia łasce jej ochronę. Przekonaj teraz tę duszę. Spraw, aby zapragnęła powrócić. Pokaż jej, Duchu Święty, że największym skarbem jest komunia z Bogiem. Mów do tego syna, do tej córki. Modlę się teraz za tych, którzy obudzili się w depresji, smutni, bez siły, by wstać z łóżka. Uwolnij tę osobę od melancholii, od zniechęcenia, od bólu zdrady. Może obudziła się sama, czując pustkę po stracie bliskiej osoby. Wdowa, wdowiec, sierota, daleko od domu, od ojczyzny. Panie, przyjdź teraz i napełnij to serce. Może ta osoba obudziła się z lękiem, bez snu w nocy, z umysłem przyspieszonym. Ulecz, Panie, tę duszę. Pokaż jej, że trzeba zmienić nawyki, ograniczyć kawę, ekrany, nadmiar bodźców. Naucz tę osobę żyć w pokoju, uwolnij ten umysł. Jezu, od lęku o przyszłość, od presji finansowej, od konfliktów w domu, tę osobę, która wczoraj pokłóciła się z mężem lub żoną, która nosi smutek, samotność, odrzucenie. Ulecz, Panie, serca zawiedzione, powołania niespełnione, marzenie o małżeństwie, które jeszcze się nie spełniło. Odwiedź tę kobietę, tego mężczyznę, którzy czują się niekochani. Dotknij teraz udręczonego umysłu, Panie. Uwolnij od ciężaru winy, od samopotępienia, od skrupułów. Odzyskaj, Duchu Święty, utracone terytoria tego umysłu. Niech znów należą do Ciebie. Niech wróg nie ma już dostępu do tego umysłu. Poświęcam jej umysł Tobie, Jezu. Niech żadne myśli śmierci, zniszczenia, sabotażu nie pozostaną. Niech ta osoba będzie chroniona przez cały dzień. Okryta Twoim imieniem, Panie, strzeżona przez Twoich aniołów. Niech Maryja modli się za nią. Niech każda chwila tego dnia będzie zapieczętowana Twoją krwią i niech zło nie ma władzy nad tym życiem. Ta osoba, która pracuje w trudnym środowisku pełnym plotek, rywalizacji, osądów, niech Twoja krew ją ukryje w tym miejscu. Niech zło jej nie widzi, niech przejdzie niewidzialna dla oczu nieprawości. Niech Twój pokój będzie jej tarczą. Modlę się za tego lekarza, pielęgniarkę, kierowcę, dostawcę, pracownika, który spędzi dzień na ulicach, drogach. Chroń, Panie, każdy krok. Modlę się za tego nauczyciela, sprzątaczkę, rzeźnika, przedsiębiorcę, pracownika. Każde powołanie, każdy zawód. Błogosław, Panie. Modlę się także za tego księdza, pastora, misjonarza, biskupa, muzyka, twórcę filmowego. Niech wszyscy będą pełni Ducha Świętego.
Niech ich praca przynosi owoce i błogosławieństwo. Niech Twoje imię, Jezu, będzie obecne w każdej decyzji. Niech Twój duch już teraz będzie z nimi. Jak mówi Księga Lamentacji, rozdział trzeci, wersety dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci, łaska Pana nie ustaje, miłosierdzie Jego nie ma końca, odnawia się co rano. Tak, Panie, wielka jest Twoja wierność. Synu, córko, Boże miłosierdzie właśnie teraz odnawia się nad Tobą. Każdego poranka, o każdym świcie to miłosierdzie jest nowe. Skup swój umysł na Bogu. Zakotwicz swoje emocje w Chrystusie. Trzymaj swoje serce mocno w nadziei. Bóg mówi do ciebie i będzie mówił jeszcze więcej. Słuchaj, bądź posłuszny, bo kto jest posłuszny Bogu, ten się nie myli. Kto jest posłuszny, ten jest szczęśliwy. Pan jest twoją siłą. Jeśli w ciągu dnia pojawią się chwile niepokoju, napięcia lub próby, wzywaj imienia Jezusa. Powiedz z wiarą: Jezu mój Panie, pomóż mi. Jezu, kocham Cię. Jezu, zajmij się tym. Przez modlitwę cud się wydarzy. A teraz przyjmij to błogosławieństwo. Niech ono zapieczętuje wszystko, co zostało tutaj wypowiedziane. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech stąpi na was, na wodę, którą przedstawicie, aby stała się sakramentalna, na każdy szczegół waszego dnia. Strzegąc, chroniąc, pieczętując, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Jeśli jesteś tu nowy, zasubskrybuj ten kanał już teraz.